Codziennie zaczynałem dzień z myślą, że po co ten dzień się zaczyna i w ogóle wbrew mojej chęci.
Te trzy lata temu, jak byłam w szpitalu, w sumie pierwszy raz po wielu latach chorowania, tam poznałam taką postać jak asystent zdrowienia. On nie był lekarzem, nie był psychologiem, terapeutą, tylko właśnie z uwagi na to, że przeszedł ten kryzys i, i doświadczył pewnych wydarzeń, ma wiedzę i wyciągnął wnioski.
Asystenci zdrowienia są to osoby, które są po kryzysie psychicznym, które w przebiegu swojego leczenia uzyskały stabilizację stanu psychicznego i też mogły uzyskać takie profesjonalne szkolenie w, w ramach takiego kursu, który jest organizowany w Polsce od kilku lat.
Dowiedziałam się o asystencie zdrowienia od znajomej pani psycholog. Zaproponowała, że, że mogę wypełnić odpowiednie formularze i spróbować swoich sił na tym kursie dla asystentów zdrowienia. Że mam takie predyspozycje, czuję, że, że jestem otwarta jednak mimo tej swojej rezerwy i dystansu, jaki y, utrzymuję, że ona widzi we mnie potencjał. I to, że ona tak powiedziała, to obudziła we mnie jakąś taką chęć do tego, żeby z tego trudnego doświadczenia stało się coś dobrego.
Trzeba przejść własną psychoterapię, dokonać wglądu, przejść specjalistyczny kurs asystenta zdrowienia, po którym trzeba odbyć staż zawodowy.
I zazwyczaj po tej pierwszej kwalifikacji w zasadzie większość osób spełnia te kryteria, bo te osoby, które chorują, no właśnie są empatyczne, bardziej wrażliwe. Tylko ważne jest no, to, żeby same miały ze sobą spokój taki wewnętrzny.
Ja usłyszałam, że mam zasoby. Dostałam się na kurs asystenta zdrowienia, który odbywa się w Krakowie. Jeżdżę tam co dwa tygodnie na takie trzydniowe zjazdy.
Tak naprawdę dopiero na kursie dowiedziałam się, na czym ta praca polega i jaką funkcję ma pełnić asystent zdrowienia. Trochę to porównywałam do bycia psychologiem, no bo wydawało mi się, że to może być podobne.
Jest w stanie bardziej się zbliżyć do pacjenta, który przychodzi po pomoc do Centrum Zdrowia Psychicznego, niż specjalista, który tego doświadczenia nie ma. Ma wiedzę teoretyczną, on obserwuje i oczywiście zbiera swoje doświadczenie, ale asystent zdrowienia ma to doświadczenie jakby z pierwszej ręki, on to przeżył.
Łatwiej jest mi zrozumieć ich obawy, lęki, czasem brak wiary w to, że można wyjść z kryzysu. Ta rola asystenta zdrowienia jakby zbliża i właśnie pacjentów, i personel, i profesjonalistów, tak jakby otwiera trochę na siebie te dwie strony.
Asystent zdrowienia, no to są to osoby, które są u nas już pełnoprawnymi członkami zespołu.
Ważniejsze to jest nasze doświadczenie, z którymi przychodzimy już na kurs, doświadczenie kryzysu. I nas podczas kursu uczą, jak można korzystać z tego doświadczenia, wspierając osoby w kryzysach.
Może pomagać w różny sposób. Konkretnie rozmawia indywidualnie z różnymi osobami, które są na oddziale czy w środowiskowym domu samopomocy. Umawia się w zespole, że no będzie częściej indywidualnie zajmował się daną osobą. Może kreować jakieś zajęcia, tworzyć.
Jest pośrednikiem między pacjentem a personelem. Pacjent ma większą śmiałość i taką ufność w rozmowie z asystentem zdrowienia i pacjenci zwykle zgadzają się na to, żeby ze mną rozmawiać.
My się nawzajem tego uczymy. Nasze zespoły też na początku na tak z dystansem, jak to będzie, no i różne problemy, a z drugiej strony oczekiwania były ogromne, takie jak od najlepszych terapeutów na świecie.
I to jest bardzo duża rola tych osób i tej zmiany, która zachodzi w psychiatrii, że coraz więcej i dzięki asystentom zdrowienia możemy coś coraz bardziej otwarcie mówić o problemach natury psychicznej i o tym, że nie jest to powód do wycofania się, do, do wstydu, do unikania kontaktów, że osoby, które chorują psychicznie, są w stanie adekwatnie funkcjonować społecznie, są w stanie pełnić role społeczne.
Praca asystenta zdrowienia usensowniła w jakiś sposób moją, moje chorowanie. Dała mi taką szansę, żeby w tym chorowaniu zobaczyć jakoś światło w tunelu.